Platformy.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Konfederacja poprze ten projekt, dlatego że my wiemy, jaką rolę Jan Paweł II odegrał w polskiej historii. Wiemy, że Jan Paweł II to jeden z największych bohaterów naszej historii, jedna z największych postaci, która w ciemnych czasach komunizmu pozwoliła, pomogła Polakom ocalić ich wolność, tożsamość, suwerenność. Również w tych pierwszych latach bardzo trudnej wolności Jan Paweł II był bardzo ważnym głosem dla Polski i Polaków. Był duchowym przewodnikiem dla większości Polaków. Warto zacytować jego słowa powiedziane również w tym parlamencie. Warto zacytować to sformułowanie, które głosi, że demokracja bez wartości zmienia się w jawny lub zakamuflowany totalitaryzm. I niestety, kiedy dzisiaj obserwujemy to, co dzieje się w Polsce, to, co dzieje się w Unii Europejskiej, to, co dzieje się w różnych państwach świata, gdzie pod pozorem haseł demokratycznych i postępowych cenzuruje się, wprowadza coraz większą kontrolę, czy ustawia się obywatelom życie, to rzeczywiście musi budzić nasz niepokój i musi mówić nam o aktualności tej myśli. Ale jednocześnie chcemy tutaj powiedzieć, że przyjęcie tej uchwały nie oznacza naszego poparcia dla tego, w jakim stylu działa dzisiaj Kościół katolicki. Nie oznacza poparcia dla tego, w jaki sposób zachowuje się hierarchia. I mówimy to my, zarówno ci niewierzący, jak i wierzący, praktykujący katolicy, a zwłaszcza ci z najmłodszego pokolenia. Mówimy o ogromnym rozczarowaniu Kościołem, który przez 30 ostatnich lat nie zrozumiał, nie wyciągnął lekcji i nie podjął reform, żeby nie iść drogą Kościoła na Zachodzie. Niestety wszystkie te błędy, które dotknęły Kościół, zwłaszcza w epoce posoborowej, odejście od tradycyjnej dyscypliny, odejście od tego, żeby mowa była tak, tak, nie, nie, te wszystkie błędy, które są dzisiaj tak skumulowane, objawiają się również w aferach, które wstrząsają Kościołem i które mają wpływ na odchodzenie młodego pokolenia od religijności, od wiary. Jesteśmy dzisiaj, stajemy tutaj jako obrońcy historycznej postaci wielkiego Polaka, Jana Pawła II, ale jesteśmy tutaj dzisiaj również jako ci, którzy są rozczarowani pokoleniem poprzednim, zarówno jeśli chodzi o duchowieństwo, jak i jeśli chodzi O starszych katolików, którzy dzisiaj na tej sali urządzają taki jarmark. Nie pozwólmy, żeby to dziedzictwo zostało zadeptane jarmarkami i pamiętajmy, że katolicyzm nie polega ani na bałwochwalstwie, ale też nie polega na tym, żeby poddawać się dyktatowi tego świata. I pani, jedną rzecz, jeśli mogę, panie marszałku, na końcu, do pani poseł Scheuring-Wielgus. Marek Lisiński, który przez lata był rzecznikiem ofiar pedofilii w Kościele, tak zwanym rzecznikiem, kłamał na temat swojej przeszłości i niesłusznie oskarżał księdza o molestowanie, uznał sąd apelacyjny w Łodzi. Pani go promowała, pani z nim jeździła do Watykanu, więc proszę mieć świadomość, że tutaj też są kłamstwa i oszczerstwa w tym. Domagamy się rozliczenia, ale domagamy się sprawiedliwości też dla wszystkich.
Okej, moment. Już momencik, zaraz będziemy.